Cześć stulejarze! Oglądając Uniwersytet Głuszenia, dowiecie się, jak z przeciętnego stulejarza zmienić się w mniej przeciętnego stulejarza. Czyli jak z kogoś takiego
Y, witam, wa- witam was, w, wasz ten, wasz y, seksmaster.
zmienić się w kogoś takiego.
You wanna get out of here?
Uh, sure.
Giddy up. Let's get out of here.
Yeah.
Let's get out of here.
Okay.
Let's get out of here.
Absolutely.
Definicja! Teoria magnetyzmu Golemana mówi, że każda laska dziesięć na dziesięć w skali de Lenarta przyciąga koleżanki od siedem na dziesięć do dziesięć na dziesięć również w tej samej skali. Zobrazujmy to sobie na prostym przykładzie. Tutaj mamy laskę dziesięć na dziesięć. Wytwarza ona wokół siebie pole Golemana, przyciągając do siebie kobiety, które można ocenić w skali od siedem na dziesięć do dziesięć na dziesięć. W skrócie, ta suczka ma wokół siebie suczki siedem na dziesięć, osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć i dziesięć na dziesięć. Wśród tych suczek są zarówno jej przyjaciółki i koleżanki, ale też dziewczyny, które tej suki po prostu nienawidzą. Jak wykorzystać teorię magnetyzmu Golemana w praktyce? Już tłumaczę. Jeżeli myślałeś, że friendzone to twoje największe przekleństwo, mylisz się. Nic lepszego nie mogło ci się przytrafić. Wyobraź sobie, że masz koleżankę dziesięć na dziesięć i zostałeś sfriendzonowany. Jak ten typ. Cipa. Friendzone to prawie tak, jakbyś był jej pod paską. Jesteś zatem bardzo blisko tej kobiety. Pod paskę wkłada się tutaj, jakby ktoś nie wiedział. A to oznacza, że znalazłeś się w strefie oddziaływania pola Golemana. Rozrysujmy to sobie. Załóżmy, że jesteś rudy, brzydki i nie mówisz ry. Praktycznie nie masz szans na to, żeby wyrwać duperkę. Zwłaszcza dziesięć na dziesięć. No, chyba że jesteś znanym piosenkarzem i cię stać. Ale kiedy się z nią zaprzyjaźnisz i będziesz jej pod paską, znaczy yy, przyjacielem, znajdziesz się w samym epicentrum dupeczek. Masz teraz nieograniczony dostęp do lasek o wysokiej punktacji w skali de Lenarta. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby wyrwać laskę dziesięć na dziesięć, to friendzone. Zatem znajdź sobie jakąś świnkę na mieście, dziesięć na dziesięć, no dobra, ostatecznie dziewięć na dziesięć, a potem się z nią zaprzyjaźnij. Masuj jej stopy, podwóź do chłopaka, ogólnie bądź pizdą i daj się wykorzystywać, jak to ma miejsce w tradycyjnym friendzone. O, na przykład ten typ przebrał się za wychodek i ona może się teraz na niego zesrać, jak jej się zachce. Kiedy już będziesz masował jej stopy i padnie magiczne Boże, jak się cieszę, że mam takiego przyjaciela. Zaciśnij zęby i powiedz: Ja też. Twoje towarzystwo sprawia mi dużo radości. Gratuluję. Właśnie zostałeś pod paską. Cipa. Jesteś w samym epicentrum oddziaływania pola Golemana. Możesz teraz iść z nią do klubu i wybierać w suczkach, a ona będzie zachwalać, jaki jesteś wspaniały.
Przykład. Jesteś rudy. Poznajesz laskę dziesięć na dziesięć. Wchodzisz we friendzone. Przebierasz się za klauna. Uczysz się dla niej grać na gitarze. Potem przebierasz się za klauna i z nią śpiewasz. Ogólnie upokorzenie w chuj, jeszcze musisz nosić jej szajsowate prezenty. Jak ta czapka. Ale potem idziecie razem do klubu. Działa pole Golemana, a ty masz nieograniczony zasób dupeczek. I wychodzisz tak. Brawo! Właśnie zdobyłeś swój piczo magnes. Nie musisz już walić konia. No chyba że chcesz. Aha, mogą wystąpić efekty uboczne. Twój obiekt friendzonowania może się w tobie zakochać. Ale nie martw się, to tylko legenda, jeszcze nigdy się nie zdarzyło. Podsumowując, laska dziesięć na dziesięć plus friendzone równa się nieograniczony dostęp do dobrych dupeczek. Nara! Dajcie znać w komentarzach, jak sprawdza się ta teoria.
Koko!